Palili.
Ale cię zrobili na chrupko.
No, jeden był na skrzyżowaniu, drugi przy oknach po prawo. Ja i tak miałam chuja shotguna. <laughs>
Ała! Ale mnie zrobili na chrupko.
Nie podchodź tu, a po mnie powoli.
Nie podchodzę.
Kurwa, strzeliłem w niego!
Ja to trzeba trafić.
Ale kurwa trafiłem, no.
Atakują ojca! Wleźli.
We dwójkę się cymboły, no.
Pan jest.
Dwóch na skrzyżowaniu, na tutaj. A Bartek nie żyje.
Jeden ma 9 HP.
Kurde, Bartek pośmiertnie się spalił. Jeszcze jeden.
9 HP ma.
Kuchnia, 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 kuchnia.
Cie, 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 cie.
Kuchnia, cały czas.
Traf go w pitoka.
O kurwa.
Ja...
Awkę szukaj, awki. Very cool.
Very, very.
Kaleson, kaleson. Koniec złudzeń, korzeń w chmarzeń.
Synek AK-47 dla taty.
Kto chce to...
Tak zamienię.
AK-47.
Zamienię się.
Okej, mam AK-47. Okej, może być.
<laughs>
<laughs> Jak pieniądze z komunii. Miały do synka, a po drodze do ojca trafiły.
Bartek mi zabrał awkę i dał mi P90. Jaki kutas.
<laughs> No dobra, masz.
Ja nawet nie wiem, gdzie jest, kurwa, bo poleciało w chuj gdzie.
Masz, masz.
Jezus Maria, oni tu blisko byli.
Kurwa jego.
To nie raszują?
Tak, nie wybiegali.
Awkę mają, no.
Kurwa jego.
Nie wychodźcie tam, uważajcie, bo celuję awka.
Rozpierdala tam.
Ja jebę.
Ej, pilnować długiej.
No.
Kurwa, no.
Tam, na długą. Na 2, 3. Dwa kółeczka na długą.
Na dupę
O, nie widzimy nic, Adrian, uważaj.
potem
Adrian, uważaj.
No chuje, 50 HP przy zakładniku już.
Aha, minus 70.
O fuck.
Pauza chyba jest. No, Adrian przez telefon rozmawia.
Shit.
No.
O shit. Gdzie tu się potwierdza? O.
No to się kupy dupy nie trzyma, no. Klikać to F1.
Dobra, jestem.
Klikać F2.
<coughs> Nie kupujcie nic, nic a nic. Idziemy na komputery. No weź ktoś kliknij, nie!
Nie? Czy tak?
Jeszcze jeden.
No nie, Adrian powiedział, że przyszedł.
No nie wiem, bo teraz rozmawiałem przez telefon.
Ty też?
No to widzisz, to on rozmawiał, ja nie rozmawiałem.
Ja.
Do siebie dzwoniliście, cymboły?
Tak.
<laughs>
Ja tylko Pawła musiałem zjebać, żeby...
Zabijcie tam, gdzie ojciec.
No ile on miał w tym 64 pociskowym magazynku pocisków, no.
Adrian, mieliśmy nic nie kupować, to chuja pana.
<laughs> Chuja wafla.
Ja gram.
Kurwa jego.
Nie słyszał, bo rozmawiał przez telefon.
On tylko opierdalał, nie słyszy, nie rozmawiał.
To kto jest telefonem kogo w końcu?
<laughs> A ty dzwoniłeś.
To jest... To kto jest kurwa...
Żeś
To kierowca.
Adrian.
Nie.
ugrał?
Warum on nie jest kaput?
Timing.
A
<laughs>
To jest żoną którego, kurwa?
Czemu tak mało zarobiłem?
50 zarobiłeś 50.
Grałem eko i mam 3400, ja mi na chuja starcza? Ja pierdziulkam.
No.
To głupia gra.
Łopa.
Nie wiem, jak my to ugramy, ale jeszcze trzeba kilka ugrać w Terro. Zanim ich ostatecznie rozpierdolimy w CT.
No jeszcze ze 3.
Ej, rzuć ktoś smoka.
<laughs> Jezus, widziałem.
Jezus! Blisko był. Znaczy no.
Jezus był blisko.
<laughs> No. Nie ten gracz, tylko ten drugi gracz.
Wuja. Kitek, kurwa jego.
Ale żeś Adrian oberwał od kogoś mocno.
No, nie wiem, kurwa.
Kurwa.
Dobra,
<laughs> O, wuja.
Bo ja chyba celował z Augustyna.
Dobrze,
O, fuck.
Nic nie widzę, ojciec.
Pewnie. Ale to trzeba obejrzeć. Siódma runda.
Myślałem, że ich trzymam.
Kurwa, dwóch. 1,30 HP na tobie.
Adrian, patrz w drugą stronę.
patrzę.
Nieźle patrzysz. Strzelaj.
No co? 63 w dwóch z shotguna? Tak blisko? Po prawo, prawo. Aj.
No wiem. O, on jest daleko, Adrianek.
Nie, on jest blisko. <laughs>
O, było go słychać, jak krzyknął wcześniej.
Daleko w chuj. Daleko w chuj.
Z tego było słychać, jak
Kurwa.